Rozpoczęliśmy śpiewająco świętowanie naszego zwycięskiego powstania wielkopolskiego na kilkanaście dni przed oficjalnymi uroczystościami 105. rocznicy wybuchu wielkopolskiej insurekcji. Wszystko zaczęło się od powstańczego miasteczka, które przybliżyło naszą dumną historię. Były konkursy, quizy i warsztaty dla małych i dużych. Zaprosiliśmy między innymi do własnoręcznego wykonania kokardy narodowej, powstańczych proporczyków czy na spotkanie z rekonstruktorami. Rozdaliśmy też flagi, którymi w rocznicę wybuchu zrywu Wielkopolanie udekorują swoje domy.
Cieszmy się tym powstaniem, przeżywajmy to radośnie, pamiętajmy o naszych przodkach, byli naprawdę wspaniali.
W naszym miasteczku muzycznie o wolności opowiedział zespół Lux Torpeda. Były emocje.
Wiara, siła, męstwo to nasze zwycięstwo!
Jeszcze większe artystyczne emocje czekały tłumy słuchaczy na koncercie Wielkopolska gra dla muzeum, na którym wystąpiła plejada muzycznych gwiazd. Wśród nich Andrzej Smolik, Katarzyna Nosowska, Krzysztof Zalewski, Natalia Przybysz, Piotr Rogucki i wielu innych. Ci, którzy kupili bilet na koncert, stali się pierwszymi mecenasami budowy naszego nowego Muzeum Powstania Wielkopolskiego.
Chcemy uspołecznić proces inwestycyjny, chcemy wciągnąć do grona mecenasów tej inwestycji nie tylko instytucje, takie jak chociażby minister kultury czy samorząd województwa, również inne samorządy, które deklarowały wstępnie przekazanie środków, ale chcemy też, żeby wszyscy Wielkopolanie, którzy się identyfikują z pamięcią powstania, mieli szansę zgodnie ze swoimi możliwościami finansowymi. Kogoś stać na więcej, kogoś na mniej, rozumiemy to oczywiście, zakupić chociażby cegiełki, które będą pamiątką, a jednocześnie takim dowodem wkładu.
Łączny dochód z koncertu, który wesprze budowę muzeum, to 430 tysięcy złotych. A to już moment formalnego podpisania umowy na budowę. 2 dni po wspaniałym koncercie. Moment, na który czekaliśmy.
Pozwolenie na budowę, zaangażowanie Miejskiego Konserwatora Zabytków, Miejskiej Pracowni Urbanistyki i Architektury, cały sztab ludzi.
Sama budowa też będzie niemałym wyzwaniem.
Schodzimy na 30 metrów w dół w dawnym historycznym terenie, gdzie tak naprawdę możemy zastać wszystko. I to też może rodzić pewnego rodzaju perturbacje natury archeologicznej, że będzie być może trzeba przeprowadzić pewne badania dodatkowe.
Całkowity budżet inwestycji to 375 milionów złotych. Taka kwota pozwoli nie tylko na budowę muzeum, ale także jego wyposażenie i wystawy opisujące 200 lat naszej historii.
Nie każdy, kto przychodzi do muzeum, jest przygotowany historycznie, nie każdy jest pasjonatem historii, więc chodzi o to, żeby ktoś, kto obejrzy tę wystawę, będzie miał tę najważniejszą część wiedzy o tym, dlaczego powstanie odniosło sukces, co było przed powstaniem w tych kilkudziesięciu latach, które budowały patriotyzm społeczności wielkopolskiej.
Pierwsi goście mają odwiedzić muzeum w grudniu 2026 roku. A już 27 grudnia zapraszamy na uroczystości 105. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego w Poznaniu.